Cześć wszystkim, witajcie kochani bardzo serdecznie. Chciałem was powitać po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj kilka słów na temat obsesji i choroby pana dwa siedem zero trzy, a także jego perfidnej zazdrości e, wobec innych ludzi, którym po prostu coś w życiu wyszło, e, coś osiągnęli w swoim życiu. Nie trudno osiągnąć więcej niż pan Patryk, lecz no ten człowiek skupił się głównie na w tej chwili dwóch osobach. Jest to Piotr Piechowiak, a także Radosław Słodkiewicz. Dodatkowo też skupił się oczywiście na ekipie z K F D, ale to już taki dodatek. Po prostu według mnie jest to już pewnego rodzaju obsesja. Dlaczego jest to obsesja? Pan dwa siedem zero trzy, wielki, wspaniały kulturysta, nagrywał ostatnio te swoje live'y. I co? Na live'ie, gdzie były pytania i odpowiedzi, zamiast odpowiadać na pytania, które widzowie zadawali, pan dwa siedem zero trzy po prostu co robił? Cały czas gadał o Piotrze Piechowiaku. Cały czas. Na tym materiale tylko i wyłącznie dopierdzielał się do Piotra Piechowiaka. Cały czas starał się wyśmiewać go, e, pokazać go w jakimś takim e, złym świetle, e, pokazać, że, że on jest w ogóle śmieszny, zabawny e, i tak dalej. Więc, więc Patryk tutaj stara się całkowicie zdyskredytować i ośmieszyć Piotra Piechowiaka. Oczywiście mu to nie wychodzi, bo to jest już pewnego rodzaju parodia to, co on wyprawia. No ale cóż, pojawia się kolejny live, tym razem pojawia się trening. Na tym treningu cóż, po raz kolejny temat numer jeden to jest temat, jak myślicie? Piotr Piechowiak. Eee, zastanawiające jest to, co on e, robi, że nie potrafi skupić się na, na sobie, na, na własnej osobie, e, tylko i wyłącznie cały czas stara się W pewien sposób wybijać na bardziej znanych osobach. Widać to po tym, ile wyświetleń jego filmiki mają, gdzie mówi o sobie, bądź też wstawia treningi. Jest to tam pięć do dziesięciu tysięcy, a widać, gdy uderza na przykład do Piotra Piechowiaka, do A J'a czy do Radka Słodkiewicza, wtedy nagle tych wyświetleń jest trzydzieści tysięcy. No i co? Robiąc te filmiki, od razu co się dzieje? W jednym filmiku po dziesięć reklam, byle tylko jak najwięcej hajsu przytulić. To jest całe zachowanie pana dwa siedem zero trzy. Niestety, ale taka jest prawda. Ostatni filmik. Pan dwa siedem zero trzy tym razem atakuje bezpośrednio po raz kolejny Radosława Słodkiewicza i po raz kolejny jest wywołany do tablicy temat H M B. Ja rozumiem, można nagrać raz, dwa, trzy razy ten temat, ale tutaj ten temat jest poruszony już po raz enty. To już powoli robi się pewnego rodzaju komedia, że Patryk Barański ciągle opowiada to samo. Ja rozumiem, jeżeli by to jeszcze było coś innego, że Patryk by w tych nowych filmach wnosił cokolwiek nowego, powiedziałby cokolwiek innego, to jeszcze by to było w pewnego rodzaju e, zrozumiałe i można by było to zrozumieć. No i szanować, że nagrywa na ten temat sam, lecz e, są już jakiegoś nowego rodzaju informacje e, i tak dalej. No natomiast tutaj nie ma nic nowego, cały czas jest ten sam temat. E, Patryk Barański ciągle powtarza jedno i to samo, jak Radosław Słodkiewicz urósł na H M B, jak okłamał wszystkich swoich widzów. No właśnie. Jak osoba, która mówi prawdę tylko i wyłącznie, kiedy się pomyli. Jak osoba, która w sposób perfidny okłamuje swoich widzów. Jak osoba reklamująca produkty, które nie działają, między innymi spalacz tłuszczu, który reklamowałeś, oszukiwałeś swoich widzów, że on tak wspaniale działa, a tak naprawdę nie działał. Więc jak taka osoba może komukolwiek zarzucać kłamstwo i może zarzucać, że ktoś coś reklamował? Przecież to jest komedia, parodia. Jak coś takiego może być? Ty, człowieku, sam perfidnie oszukujesz swoich widzów, perfidnie oszukujesz swoją e, całą tą grupę Team dwa siedem zero trzy, wmawiasz im, że jesteś naturalny, choć tak naprawdę nie jesteś naturalny.
I próbujesz zrobić z siebie wielkiego celebrytę, a tak naprawdę nim nie jesteś, nie będziesz nigdy. E, bo to, co jedyne potrafisz, to jest wybijanie się na innych. Nie potrafisz prowadzić swojego kanału, nie wybijając się na innych. Nie potrafisz prowadzić swojego kanału i nagrywać filmów merytorycznych, bo nie masz jakiejkolwiek wiedzy na ten temat. Nie jesteś ani trenerem, ani dietetykiem. E, Twoja wiedza jest na poziomie wiedzy ze szkoły może podstawowej, albo i nawet przedszkola. Także no tutaj opowiadanie czegokolwiek e, jest wręcz e, śmieszne, bo to, co ty opowiadasz, e, no mija się z prawdą i to dość mocno. Ciekawą kwestią jest to, że na tym materiale mówisz, mówiliśmy na to metka, a później nagle mówiono na to metka. No czyżby jednak tą metkę próbował, nie? Dlatego teraz powiedziałeś, mówiliśmy, a nagle sprostowanie było szybkie. Także no wiadomo, kwestią jest to, że brałeś sterydy. Na pewno tych sterydów może nie brałeś za dużo, bo no taką sylwetkę, jaką ty osiągnąłeś, no nie ma żadnego wow, jak to mówi stalowy szok. Nie ma tego efektu wow. Ty masz zwykłą, średnią sylwetkę, poza naprawdę dobrą definicją nie, nie prezentujesz niczego. Masz średnią klatkę, dobre barki, słabe plecy, dość dobre bicki, brzuch i tak naprawdę tyle. No, o nogach twoich nie wspomnę, ponieważ no nóg nie masz i nie będziesz miał raczej nigdy. Więc jesteś przeciętnym człowiekiem, który ciągle stara się podkreślić tą swoją nadnaturalność i tą swoją mega formę, jak wspaniale e, ty wyglądasz. No prawda jest taka, że ty nie wyglądasz jakoś wspaniale, to nie jest jakiś wspaniały wygląd. Ja w tej chwili mogę co najmniej kilku kulturystów wymienić, którzy wyglądają dużo lepiej od ciebie, tak? Pierwszy z brzegu na przykład Lazar Angelo, który wygląda zdecydowanie lepiej od ciebie, jest to bez porównania. E, tak samo Jeff Seid, e, jeżeli chodzi o jakichś polskich, no to nawet Adam Piwko, e, nawet A J, który wygląda lepiej od ciebie, tak? Bo oni przynajmniej oprócz dobrego poziomu definicji prezentują też fajną, dużą masę mięśniową, a co najważniejsze też, ta masa jest równomierna, czyli nie ma tych słabych punktów. A u ciebie no niestety słabe punkty występują, bo oprócz tego, jak wspomniałem, w miarę dobrych barków, całkiem dobrych bicepsów, i brzucha. Ty nie masz ani klaty, e, ani nie masz pleców, tak? E, prezentując się, nie ma jakiejś wielkiej fałki, jedynie te twoje e, wąskie biodra e, robią e, pewnego rodzaju robotę. Tak jak już wspomniał Piotr Strzała na swoim filmie, ty jesteś po prostu malutki. No jesteś malutki, chudziutki, wąziutki, z dobrym docięciem. Nic poza tym. E, to, co ja ci radzę, to naprawdę weź te słowa, które powiedziałeś na końcu filmiku, do serca. Mianowicie chodzi o to, żebyś przestał nagrywać na temat H M B. Bo to, co się wyprawia, zgodzę się z tobą, to jest komedia. Ale nie to, co robi na przykład Radosław Słodkiewicz, tylko to, co robisz ty. Przyczepiłeś się do tego, jak rzep psiego ogona i nie możesz się po prostu puścić. Bo wiesz, że tylko w ten sposób, tylko nagrywając takie filmiki, jesteś w stanie osiągnąć jakąkolwiek popularność, jakiekolwiek wyświetlenia. Bo nagrywając o czymkolwiek innym, tylko i wyłącznie strzelasz sobie w kolano, bo nie jesteś w stanie nagrać chociaż jednego merytorycznego filmiku, gdzie byłyby naprawdę same merytoryczne rzeczy. Także zastanów się, którędy będziesz podążał, bo to, co już robisz, to jest odrobinę e, podchodzi pod obsesję. E, naprawdę twoja zazdrość jest przerażająca. Jak można w tak perfidny sposób być zazdrosnym i zazdrościć komuś tego, że ktoś osiągnął więcej od nas? No nie porównując, no Radosław Słodkiewicz jest jednym z najlepszych polskich kulturystów. Radosław Słodkiewicz w kulturystyce osiągnął bardzo wiele. Miał okazję rywalizować z legendami kulturystyki, między innymi Ronnie Colemanem. No, nie możesz się porównywać do tego człowieka, bo nigdy nie będziesz na jego poziomie. Ty, co najwyżej w tej chwili, to jedynie mógłbyś czyścić radiowi buty i to chyba nawet nie. Ty jesteś tylko i wyłącznie amatorem zwykłym, startujesz tylko i wyłącznie w męskiej sylwetce, no i jesteś amatorem, tak? Radosław Słodkiewicz był zawodnikiem pro, osiągał bardzo duże sukcesy, tak jak wspomniałem wcześniej, nawet rywalizował z największymi legendami z światowej sceny kulturystyki, więc no tutaj jest to Nie do porównania i nie do w ogóle nie ma co oceniać. Chyba oprócz tych sukcesów najbardziej zazdrościsz Radkowi jednego. Tego, że ma szczęśliwą, kochającą rodzinę, że ma wspaniałą żonę, że ma brata, który go wspiera, ale przede wszystkim, że ma znajomych. Tak, że ma znajomych. On zaprasza go na live'a, Michał Karmowski rozmawia z nim, zaprasza go na live'a, Szymon Moszny i, i nagrywa z nim filmik. Nagrywa, nagrywa z innymi, ludzie go lubią, lubieją, przepraszam, ludzie go szanują. A ty, ty nie masz nic, ty nie masz nikogo, nie ma nikogo, kto by chciał zrobić z tobą wywiad, live'a, cokolwiek. Zero, normalnie zero. Ty nie masz w ogóle przyjaciół, ty nie masz znajomych. Widać to chociażby, że, że ty z nikim nie nagrywasz ani treningów, z nikim nie nagrywasz y, żadnych rozmów, nic, kompletnie zero, tak? Więc nie masz przyjaciół, nikt cię nie lubi. Zresztą nie dziwię się, bo nie da się lubić e, takiego człowieka. No nie da się lubić. E, przykład nawet Janusza, który z tobą był kilkakrotnie na kanale, e, zrobił z tobą treningi i co? I cię teraz olał, bo zobaczył, jakim ty jesteś człowiekiem. E, starałeś się nawet na tym Januszu wybić, jaki ty jesteś wspaniały trener, a prawda jest taka, że to nie twoje dziesięć procent y, y, spowodowało to, że Janusz y, i twoja wiedza, umiejętności i tak dalej, że Janusz przeszedł transformację, tylko jego ciężka praca i żadne dziesięć procent twoje tutaj nie było, e, bo to była ciężka praca Janusza i pewnie dodatkowo środki dopingujące, o których ty masz najlepsze pojęcie, ale w tym wieku i tak pełen szacun. No ale widać, że Janusz poznał, kim tak naprawdę jest pan dwa siedem zero trzy, no i w końcu olał cię, no bo co innego można zrobić. Ty nie masz przyjaciół, ich nie będziesz miał, ponieważ taki człowiek nie jest w stanie być lubiany w społeczeństwie. Nikt cię nie lubi, tak? Wystarczy spojrzeć na polską scenę kulturystyczną, zapytać któregokolwiek kulturystę, każdy, jeżeli usłyszy Patryk dwa siedem zero trzy, to po prostu parsknie śmiechem i powie no i tyle w temacie, jeżeli chodzi o pana wielkiego dwa siedem zero trzy. Także skończ już z tą obsesją totalną na punkcie Radosława Słodkiewicza, na punkcie ee, Radka, na punkcie Piotra Piechowiaka, na punkcie K F D. Nie wiem, czy ty po prostu masz jakieś zboczenie na punkcie mężczyzn, bo non stop nagrywasz na, na punkt o, o mężczyznach. Jak nie mężczyźni, to znowu męskie członki i tak dalej. No to jest pewnego rodzaju jakaś chyba dewiacja, tak? Nie wiem, być może jesteś em, homo troszeczkę, tak? No nie wiem tego, ja nie mam nic do, do osób innej orientacji, bo to nie o to chodzi, ale no być może gdzieś tutaj jest to, no bo nagrywanie o męskich członkach, no, no trochę tutaj coś jest, coś, coś jest na rzeczy, tak? I, i tak samo ten twój Team dwa siedem zero trzy, który tylko i wyłącznie mówi o członkach, wysyła męskie członki, no, no kurczę, no co, co to jest, jakaś adoracja męskiego członka? <laughs> Nie mam pojęcia, o co tu chodzi, ale jest to co najmniej, co najmniej śmieszne, żeby nie powiedzieć nawet i żałosne. Ehm, skończ z zazdrością, zajmij się sobą, e, ćwicz dalej. E, naprawdę, jeżeli przyjąłeś jakąś swoją misję uświadamiania ludzi, to uświadamiaj ludzi, ale pamiętaj o jednym, żeby szanować innych, żeby nie opowiadać takich głupot, jak ty to robisz i żeby nie kierować się przede wszystkim zazdrością, e, i żeby przestać mieć obsesję na punkcie innych, po prostu nagrywać szczerze, starać się być obiektywnym i przede wszystkim podchodzić do innych ludzi z rzetelnością, z, nad, z, z szacunkiem do drugiej osoby, bo to naprawdę w późniejszym czasie ci zaprocentuje i będziesz mógł się nawet pokazać wśród ludzi, ludzie będą cię lubić, ludzie będą cię szanować, a w takim zachowaniem jak ty, no niczego dobrego nie osiągniesz, bo tylko będzie tak, że nikt cię nie będzie lubiał, będziesz musiał się ukrywać przed ludźmi. No co ty, całe życie zamierzasz siedzieć w tej swojej wsi ee, i tyle. Zastanów się nad tym, bo ja naprawdę to była moja dobra rada dla ciebie. Myślę, że na ten temat wszystko. Zakończymy ten materiał. Mam nadzieję, że on się będzie wam podobał. E, jak tak, zostawcie łapkę w górę, jak nie, zostawcie łapkę w dół. Filmik był nagrany, ponieważ było dużo wyświetleń, więc postanowiłem nagrać jeszcze jeden filmik. E, najprawdopodobniej ostatni mój materiał na YouTube przed zamknięciem kanału. Jeszcze raz wam dziękuję. A na koniec standardowo. Bum, przypinko. Łapa sieci. Na razie, trzymajcie się.